Ona jest lekiem na moje złamane serce. Upadły anioł, który podnosić się nie chce. Myślałem, może kiedyś coś jeszcze tu z tego będzie. Proszę pomóż mi, proszę pomóż. Proszę mała, zrozum mnie, że bez ciebie nie umiem. Tak ciężko zapomnieć mi jest, serio to bardzo trudne. I ciągle myślę, co mam zrobić z tym. Ciągle myślę, co mam zrobić z tym. Choć w moim życiu wiecznie stres, wokół cztery ściany i ja są szczelne, więc jako jedyny z nielicznych usłyszą mój płacz. Ty pomagałaś mi, gdy nie było tutaj nikogo. Teraz cię nie ma i nie wiem, co mam zrobić ze sobą i z tobą. Testuję wokal, zakładam markę, a ty tak bardzo nie doceniałaś mnie. Zawsze w prawej była moja dłoń, a w lewej trzymałaś tą fajkę. A teraz już nie widzę ciebie, skarbie.
A teraz już nie widzę ciebie, skarbie.
Pamiętam, jak byliśmy kiedyś razem.
Pamiętam, jak byliśmy kiedyś razem.
Teraz nam zostały tylko wspólne wspomnienia, ej.
Ona jest lekiem na moje złamane serce. Upadły anioł, który podnosić się nie chce. Myślałem, może kiedyś coś jeszcze tu z tego będzie. Proszę pomóż mi, proszę pomóż mi wstać.
Ona jest lekiem na moje złamane serce. Upadły anioł, który podnosić się nie chce. Myślałem, może kiedyś coś jeszcze tu z tego będzie. Proszę pomóż mi, proszę pomóż mi wstać. Ona jest lekiem na moje złamane serce. Upadły anioł, który podnosić się nie chce. Myślałem, może kiedyś coś jeszcze tu z tego będzie. Proszę pomóż mi, proszę pomóż mi wstać.